Cześć, hej, siemano ludziska, z tej strony Reven i właśnie wstałem z mojego łóżeczka. To jest i będę nagrywał już drugi odcinek serii Minecraft Kanciasta Codzienność. To jest. Dobra, więc trochę tu pokopałem, znalazłem węgla trochę. I słyszę, jak zombiaki się palą właśnie. O wilku mowa, o wilku mowa. Gin. Dobra. I będziemy szli oczywiście gdzieś dalej i tu świneczka jest. Świneczka. Nowe mięso, yeah. Szkielet. A fuck, enchant łuk ma. Dobra, ominiamy go póki co. Ej, ty no nie no, ej. Jakiego on ma cela? Dobra, tu zejdziemy jakoś. Ciach, ciach, ciach. I... Jo, się przestraszyłem. Głupi jedzie. Tak. Ciach, róża. Ale będziemy szli gdzieś dalej. Lecimy, tam jest oczywiście ta pustynia. Z tą glinową tą. Ale nie, bo ja chcę jakieś góry znaleźć. Zobaczymy, czy nam się uda znaleźć jakieś góry. Jakieś fajne. Takie jakieś epickie, mam nadzieję. W których będziemy mogli sobie pobudować dużo. I fajnie pobudować. Dobra, sekundę, ja się napiję, bo mnie suszy mnie trochę. Dobra. Bum. Wiedziałem. No i dobra. Lecimy dalej. Gdzie tutaj jakieś miejscówki by znaleźć? I tę muzyczkę z Minecrafta. Du, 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 du. Du, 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 du. No fajne jest nawet. Na początku jej nie lubiłem, ale teraz coś mi do gustu przypadło. Tak. Jezu, no. Chyba będziemy musieli jednak przejść przez te glinowe epickie góry. Nie no. Nie chcę się na takim czymś osiedlić po prostu, że nie będę... O Jezu, przepraszam. Że z tego względu, że nie będę miał na przykład możliwości zasadzenia drzew i w ogóle takie bzdety, srety.
No fuck, którędy teraz tu wejść? Dobra, jakieś tu jest wejście. Cobble. Stone. Zawsze. Zawsze, jeżeli idę gdzieś w podróż, czy coś w tym stylu, to zawsze biorę ten stack kobla. Nie na narzędzia, tylko na właśnie, żeby się podsadzać, czy coś w tym stylu. Więc niech ludzie nie pierdzielą, że kobel, po co ty gówno, ten szajs. Ej, ty jak chciał, że tu można sadzić drzewa. Na tym. Aha, bo tutaj jest taka... Jakby to powiedzieć, oaza? Coś w tym stylu chyba. Chociaż nie no. Mam teraz dylemat, bo tutaj jest o. I tak osiedlić się by w tym biomie to nie byłaby wcale taka głupia myśl. Tym bardziej, że tu patrzcie, co tutaj jest. To bardziej jakieś wykopaliska czy coś w tym stylu. No naprawdę. Pierwszy raz spotkałem. No i kurde, coś tak się przekonuje, żeby tu... Ale nie, nie. Będziemy szli gdzieś dalej, żeby znaleźć. Czekajcie, ściszę trochę tą muzykę, bo... 50 gdzieś. Ona jest trochę głośna. Trochę bardzo może tak. Ale patrzcie, no... Kurde, fajnie to wygląda, ale... To bardziej to jakby, nie wiem, jakieś wykopaliska były, coś ten deset. Deset, deset. Nie wiem, jak to powinno się mówić. Jezu, ale tutaj teraz też jest fajne. Mówię, coraz bardziej się przekonuję do tego biomu. Tak. To może tak zrobimy. Wcisnę F3. Wezmę długopis. Tak i X minus 113 i Z 511, 511. Dobra. Fajnie, niech będzie już. Tak. I lecimy gdzieś dalej. Teraz nie będę się przynajmniej martwił, że tutaj o fajne miałem tereny, jak tu dojść. Możecie napisać, czy ma się tutaj osiedlić nawet. Jeżeli tak po prostu chcecie, to oczywiście możecie napisać. I wezmę to pod uwagę.
Ej, i co, ten biom będzie się teraz przez 3 godziny tak ciemno. Ale fajnie. Utwardzono tą glinę, fajnie zbierać by się zbierało. Tak, ciach, ciach. I po sprawie. Kolory wszystkie, jakie są. Dobra, wyrzucimy to, bo to nie jest nam w ogóle potrzebne. I lecimy gdzieś dalej. <coughs> Oj, przepraszam. A fuck. KarmelTV. Tak, i w ogóle zobaczycie pod koniec odcinka, na koniec odcinka, co ja zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Nie jest tak, wiecie, profesjonalne, że yo, motherfucker. Ale zrobiłem to. Uznałem, że będzie fajnie takie coś mieć. Zawsze chciałem takie coś mieć. Tak. Zawsze chciałem mieć takie coś. Jeżeli wytrzymacie do końca, to będziecie wiedzieć, co to jest po prostu. Takie outro, czy jak to nazwać. Tak, i jeżeli chcecie po prostu tam na przykład na poprzedni odcinek, czy na następny odcinek, bądź playlistę, to musicie po prostu włączyć adnotację, tam w prawym górnym rogu to pisze, żeby włączyć adnotację, bo inaczej to wam nie pójdzie za bardzo, to. I po prostu będę tam umieszczał te linki, że wystarczy kliknąć w tamto i was przerzuci na przykład do playlisty, tam jest i poprzedni, następny odcineczek z tej serii, czyli z kanciastej codzienności. I później będziecie po prostu przeniesie was i będziecie mogli oglądać i komentować i w ogóle wszystko dalej. Tak. I coś mam mało FPS-ów. Czemu? Czemu mi to robisz, Minecrafcie? Tak, dobra. I coś czuję, że będziemy po prostu przez dłuższy czas podróżować na tym świecie. W poszukiwaniu jakiegoś... O fuck, jaki lag. Kurde no. Ogar, ogar Minecraft, ogar. A nie, to wszystko przez to, że komputer ten, który ja mam, to jest taki trup, że to szok. Po pierwsze. Po drugie... Co? Po drugie mi się renderuje świat.
No a po trzecie mam, wiadomo, program do nagrywania dźwięku, program do nagrywania gry, może do... A, fuck, stój. Może do dźwięku aż tak nie obciąża system, ale do gry to naprawdę to pozwala, tak obciąża system, że to szok. Dobra. <coughs> Tak w ogóle ostatnio sobie chciałem pograć na hardkorze i weszłem na serwer SKKF i się zorientowałem, że jest teraz na non-premium. Nie wiem, jak to będzie działać, nie wiem, jak to działa, ponieważ ja mam oryginała, nie ma non-pre, mam po prostu premium. I nie wiem po prostu, czy jeżeli ktoś zginie i dostanie bana, to czy po prostu sobie zmienia nick i dalej gra, czy to jakoś banuje to jakby na IP na ten tydzień. Stój, kurde, szmato! Czy to po prostu banuje na tydzień na IP, czy coś w tym stylu. Chociaż z drugiej strony, jeżeli ktoś ma zmienne IP, to też lipa jest. Znaczy się dla niego dobrze. A dla na przykład SKKF-a to źle. Bo wtedy hajs się nie będzie zgadzał. Tak, bo ktoś po prostu wyłączy neta i dalej sobie gra. Zmieni tylko nick. Dobra, ale gin szmato. Dobra, i zaraz wam pokażę sztuczkę. Patrzcie, ściemnia się. Teraz tekstury są zbugowane, na przykład tu o. Ściemnia się. Ciach, pójdziemy spać i żadnego mobka nie będzie. A my się wyśpimy. Tak, i patrzę, mam 10 minut już nagrania, ale już podałem mój numer telefonu tam na YouTubie i mogę już bez limitu wysyłać filmiki, więc jest lajcik. Jest fajnie. Więc za niedługo będę, właściwie zaraz mam taką przynajmniej nadzieję, że będę nagrywał właśnie z hardcora, po prostu zwykłego hardcora. I tak właśnie, tak jak mówiłem, że jakiś godzinny odcinek na otwarcie kanału, coś ten deset, to zrobię to na pewno. I właśnie pierwszy odcinek z hardcora będzie fajny, będzie godzinny. Przynajmniej coś koło godzinnego, ponieważ no jeszcze też się zbliża się Boże Narodzenie, więc też tak myślę, że sobie walniemy kolejny jakiś godzinny odcinek, taki specjalny, specjal. I no po prostu mnie na święta to może dlatego, że ja nie mam jakoś dużo kasy i nie będzie takich za bardzo konkursów, Typu wygraj 30 gift kodów rozdaję, jo. Czy coś w tym stylu. A nie będę po prostu jakichś fałszywych konkursów robił, że wygraj gift koda, daj komentarza, zasubskrybuj mój kanał, daj lajka i będzie losowanie. Losowanie wcale nie będzie ani nic w tym stylu, tylko to jest dla subskrypcji. No ja po prostu nie chcę tak robić ludzi w konia. A teraz jak coś, to ja czekam na sadzonkę. Nie chcę po prostu robić tak ludzi w konia. Ani jeżeli chcę jakoś sprawiedliwie, że jeżeli po prostu będę miał co rozdać, to to rozdam na przykład właśnie jakieś kody do Minecraft, jakieś gift kody, tak? Będę miał, na pewno zrobię jakiś konkurs, jak będę miał oczywiście. I porozsyłam. Tak. Ale kiedy to ja wam nie mogę tego obiecywać, ani nic w tym stylu, więc nie pytajcie mnie się, kiedy będzie konkurs. Jak będzie, to będzie po prostu. Dobra, my tutaj zetnijmy jeszcze jedno drzewo. Tak, ja powinien już zrobić. O, sadzonka wypadła. Fajne, dobra. Jestem szczęśliwy, możemy iść gdzieś dalej. <coughs> Tak w ogóle mam tego jasnego drzewa sadzonkę? Nie. A dobra, to się jak będę chciał, to po prostu sobie tamte kordy będę się poruszał tamtymi koordynatami, które zapisałem na tamte glinowe miejsce, więc fajnie będzie. Po prostu się cofnę, a tutaj widzimy jakąś polankę i dużo owieczek. Ale ja bym wolał chyba raczej jakiś górzysty bardziej teren niż jakiś polankowy. I ogarnijcie te FPS-y w komputerze. Ośmioletni komputer. Nic nie było w nim wymieniane. Jedynie co to karta graficzna, bo mi się tam ta spaliła, czy coś tam zrobiła, czy jakiś system padł, nie wiem. Ja tam się za bardzo nie znam na tym. Ale po prostu miałem wymienioną kartę graficzną i koleś taki spec, yo motherfucker, zna się na komputerach w ogóle. Z 512 po prostu Asusa mi walnął, 512 mega i teraz mi nawet internet muli. Przeglądarkę mi po prostu teraz nawet muli. No ale lepsza, lepsza karta graficzna, będzie ładnie śmigać wszystko. Teraz właśnie nie wiem, bo takiego jednego się pytałem, który tak bardziej się zna na tych komputerach, czy bym 2 giga RAM by zarąbał, czy by mi wszystko ładnie działało, to nie wiem, coś chyba niby procesor może paść, czy coś w tym stylu. Nie wiem.
Wolę już zaryzykować i chyba kupię te dwa razy po 2 giga RAM, albo raz po giga. Nie, bo ja mam chyba, nie, ja mam po 512. Tak, dwie 512 mam. I po prostu dwie kupię jednogigówki i najwyżej włożę je. I zobaczymy, co będzie się działo. Bądź po prostu od kuzynka pożyczę kartę graficzną, bo chyba ma 250, 256 mega. Więc zobaczę, ale nie wiem, czy ma po prostu takie same wejście jak ja mam. Ale mam nadzieję, że ma, fuck, kin. Że ma takie same. Będę musiał po prostu go się zapytać i zobaczyć tą kartę graficzną. Bo fajnie by było. On na pewno by nie miał tyle FPS-ów co teraz. I w ogóle ten komputer, co teraz odwala, to jest głowa mała. Tak. Dobra, gdzieś ja chcę jakieś gdzieś góry, Jezu. Ale ja nie chcę właśnie, bo teraz są takie same skały. Dla mnie to jest kijowe, jak drewno. Żeby nie powiedzieć brzydko. Ale teraz to chyba same tylko takie góry, bo wiecie. Realistycznie. Tak. A, fuck. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. I co tutaj się kryje za tą górą? Nic, dokładnie. Nic się nie kryje za tą górą. Czy to jest jakieś coś dziwnego? Chyba nie. Dobra, dobrze, że łopatę zrobiłem. <laughs> Tam jest środek dnia. Dobra, przeżyję to do końca tego dnia i będę kończył odcineczek. Ponieważ chcę, żeby po prostu takie normalne odcinki u mnie. A, fuck, ale spadłem. Chcę po prostu, żeby takie normalne odcinki u mnie się ukazywały w jakieś około 20 minut, coś na deseń. Około 20 minut. Żeby po prostu ja nie mam za dobrego internetu, nie mam za dobrego kompa, żeby mi się jakoś to super mega szybko renderowało i w ogóle i wrzucało. Więc no tak myślę, że 20 minut będzie optymalnie jak dla mnie. Będzie fajnie tak wrzucać. Oczywiście będą dłuższe, krótsze odcinki, więc się nie martwcie, że będę się cały czas trzymał tego, że cały czas 20 minut będę nagrywał. Po prostu raz dłuższe, raz krótsze.
O, to się okaże. Okaże się dopiero później, kiedy będą dłuższe, kiedy będą krótsze. Ale dobra, tutaj coś już takiego zaczyna nam wyrastać normalnego powoli. Choć jeszcze to nie jest to. Jeszcze to nie jest to. Ale dobra, wskakuj i biegniemy dalej. Dalej idziemy. Ciach, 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 ciach. Dobra. Ciekaw jestem, czy coś fajnego znajdziemy. O, już widzę, muzyczka się załącza. Już się powoli ciemno robi. Słońce znaczy się zachodzi. Więc powoli się po prostu zbliża noc i koniec odcineczka, ponieważ 20 minut już. Ale fajny śrubok, śruboki, śruboki. Dobra, wchodzimy do... Jakie to jest? To nie jest sosna. Brzozowego? Nie, brzoza nie. To chyba sosna. Jakie to jest? Świerkowe, aha. Do świerkowego lasu wchodzimy. A co będzie za świerkowym lasem, to już się dowiecie chyba raczej w następnym odcineczku. Tak, w następnym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się ten spodobał. Więc ja już tutaj będę kończył odcineczek. O nie, jeszcze w tym się dowiedzieliście. Normalny las jest. Ale co za tym lasem będzie, dowiecie się w następnym odcinku. A ja z wami się żegnam. Czyli komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i cześć!